Cześć, tu Piotr z Webzo. Pokażę Ci w dzisiejszym wideo, jak na stronę stworzoną w WebWave zamieścić wyskakujące okienko pop-up. Zaczynamy. No dobra, to zaczynamy. Najpierw wejdziemy oczywiście do panelu administracyjnego WebWave. Jeśli nie masz konta na WebWave, no to polecam zarejestrować się. Teraz wybierzemy z listy wszystkich moich stron jedną przykładową stronę, na której będziemy ćwiczyli, na którym będziemy robili ten, ten cały zabieg tego okienka pop-up. Może niech to będzie Fixit. To jest całkiem przyjemny szablonik. Ładny. Zalogujemy się do, do tej strony i zaraz zmajstrujemy nam tutaj jakiś ładny pop-up. Niech się kreator załaduje w tym czasie. No i dobra, jesteśmy już na stronie internetowej. W moim przypadku jest to oczywiście szablon. E, także tak, możesz, aby dodać, aby skonstruować w ogóle całe okienko pop-up, to nie będę Ci tego akurat pokazywał, prawda? Możesz sobie wykorzystać gotowy pop-up, kompozycję na stronie webzo kropka p l, jeśli chcesz. Mam taki gotowy pop-up na stronę internetową już stworzony wcześniej, zaprojektowany. Możesz, możesz z tego korzystać. Jest to kompozycja pop zero zero jeden, prawda? Albo możesz po prostu stworzyć swój własny pop-up od zera, prawda? Natomiast tak, zazwyczaj pop-up wrzucamy na stronę główną w momencie, kiedy na przykład chcemy, aby po wejściu na naszą stronę internetową klient, użytkownik po prostu zobaczył nasz pop-up, który na przykład będzie to zachęcał nas do zapisu na, na newsletter, bo to najczęściej do tego się stosuje, prawda? Ewentualnie do, nie wiem, jakiegoś kodu rabatowego do sklepu, no różne są, różne są zastosowanie pop-upów, natomiast w tym przypadku zastosujemy jakiś domyślny pop-up, który mam akurat w swojej bibliotece swoich kompozycji, a ten pop-up to jest po prostu zbieranie adresów mailowych, czyli zachęcanie do zapisania się do newslettera. I teraz tak, akurat ten szablon mam stworzony już na sekcjach, tak? Sekcja to jest taka nowa, sekcja to są takie no, nowa funkcja w WebWave, w miarę od niedawno zamieszczona, więc mm, pokażę Ci akurat na właśnie na tej podstawie szablonu strony internetowej stworzonej w, jakby w systemie sekcji, nazwijmy to, oparta, oparta strona została zrobiona i oparta na o system jakby sekcji, nazwijmy to w ten sposób, prawda? Więc tak, wybierzemy sobie jeden, zwróć na to, zwróć uwagę po lewej stronie, mamy tutaj kom-, moje kompozycje, prawda? I mam już dwa pop-upy tutaj zamieszczone, dodane jakby, tak, w mojej bibliotece. Dzięki temu będę miał szybciej pokazać Ci, będę mógł Ci szybciej pokazać, jak zamieścić ten pop-up, pop-up bez pokazania dokładnie, jak się robi ten pop-up. Ja myślę, że jeśli znasz kreator WebWave, to sobie po prostu poradzisz. Ja po prostu chciałem przyspieszyć całą, całe wideo, żeby, żeby po prostu pokazać to, co jest najistotniejsze, czyli pokazać te, te interakcje, jak działają. Wybierzemy z jeden z pop-upów, nie wiem, niech to będzie na przykład ten. Kliknęli, kliknęliśmy na niego, zaraz się powinien pojawić. No i tak, pojawił się nasz pop-up, prawda? Jest to pop-up właśnie do zbierania um, tutaj nasz adresów mailowych. Może tro, troszeczkę go przerobimy, ponieważ kolory nam tutaj nie pasują. Wybierzemy sobie um, kolory z naszej palety kolorów, globalnej palety kolorów. A, nie tutaj. Taka szybka zmiana po prostu, jakby to mogło wyglądać. Już tutaj robimy kolor niebieski, trochę go pojaśnimy. Zmienimy kolor ikonki oczywiście, bo ikona jest czerwona, powinna być, powinna być niebieska. Zmienimy tak, przycisk, tutaj mamy czerwony, zmienimy go oczywiście na niebieski, żeby było ładniej. No już, już jest lepiej. Jeszcze powinniśmy zmienić, dostosować czcionki, no ale już tego nie będę po prostu robił. Prawda? Także tak, mamy tutaj pop-up. O, może jeszcze go zrobimy, zrobimy mu zaokrąglenia, żeby trochę ładniej wyglądał. Na przykład na dwadzieścia pikseli zaokrąglenie. Będzie trochę ładniej, prawda? I tak, mamy ten pop-up wrzucony w sekcję numer jeden i tutaj mniej więcej się ten pop-up nam pojawi, prawda? Ok. Tutaj tak, zwróć uwagę na też na jedną bardzo ważną rzecz. Zwróć uwagę też na budowę tego pop-upa. Po prawej stronie masz panel warstw i teraz zwróć uwagę, mamy oczywiście standardowe takie elementy tego pop-upa, jak, jak ikona, prawda, jak jakiś tekst, nagłówek, mamy zwykły tekst, no i mamy, mamy tutaj formularz do zapisu, prawda? No i istotną też kwestią przy okazji pop-upu jest tak zwany przycisk. Przycisk jest bardzo istotny, ponieważ on wywołuje interakcję, interakcję chowania tego przycisku. To jest bardzo ważne. Bez tego nie zrobisz pop-upu w kreatorze WebWave. Ten przycisk krzyżyka po prostu wyłączy, jakby sprawi, że pop-up zniknie po prostu. W momencie, kiedy wejdziemy na stronę, pop-up się pojawia, prawda? My potem klikamy w ten krzyżyk i pop-up zostaje ukryty, już go nie będzie, nie będzie nam zasłaniał ekranu. I po to to służy, po to ten przycisk służy i to ma bardzo duże znaczenie. Przejdziemy jeszcze, zobaczymy, jak wygląda ten pop-up na widoku na tablet i w innych jeszcze widokach.
Tutaj mamy go. O, źle złapałem. Cały pop-up. On tutaj, jak widzisz, przesuwa, prawda, bo on jest w sekcji, on przesuwa nam, e, przesuwa nam sekcję i, i to jest, to jest zaraz do, zaraz do tego dojdziemy. Jeszcze zobaczymy, jak wygląda. Przesuniałem oczywiście ten pop-up troszeczkę wyżej. No jest całkiem duży ten pop-up na cały ekran będzie. Można go zmniejszyć oczywiście. Jeszcze zobaczymy, jak będzie na, wyglądał w widoku mobile. Przesuniemy go wyżej oczywiście. Ok, no i robi, robi nam się taki duży, fajny pop-up. No i teraz zwróć uwagę, że jako że ten element, ta grupa elementów, kompozycja pop-up jest zamieszczona w sekcję, no to jak widzimy ona, ten, ten pop-up jest dość długi, więc on jakby wystaje poza ten slider tutaj główny, więc on jakby odpycha tą sekcję niżej. Natomiast tym się nie przejmuj na chwilę obecną. Zaraz Ci pokażę, jak to załatwić, jak zrobić, żeby ten pop-up po prostu nie odpychał tych sekcji poniżej, prawda? Zaraz Ci pokażę. I teraz tak, musisz najechać i, i zakreślić tutaj, zaznaczyć grupę, tą grupę elementów, na którą składa się właśnie cały pop-up. A następnie zrobić zaczep element. Prawda? I teraz go przesunąć możesz troszeczkę. I zobacz, teraz co się dzieje. Ten element jest jakby nad wszystkimi innymi elementami, no akurat nie tutaj, bo jest, bo jest tutaj akurat pod, pod menu górnym i pod, pod menu po prostu, tak? No bo na warstwie, na warstwie sekcja pierwsza, i w której jest wrzucony ten pop-up, jest po prostu jakby niżej od menu, dlatego jest, dlatego ten pop-up się chowa pod menu, prawda? To jest normalne, ale już na przykład tu sekcja pierwsza jest na warstwach wyżej od sekcji drugiej, więc będzie ten pop-up nad sekcją numer dwa i o to właśnie chodzi. No a mniej więcej chcemy, żeby ten pop-up pojawił nam się w centralnym miejscu naszego ekranu i to dotyczy również innych widoków. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało tutaj. W widoku na tablet. Tak, tutaj też jak widzę, musimy kliknąć funkcję zaczep element. No i teraz już prawidłowo się wyświetla, prawda? W sensie zajmuje miejsce wyżej na warstwach, więc jest nad sekcją poniżej. No i zmienimy teraz znowu widok na telefon poziomo. Włączymy ponownie funkcję zaczep element. Dzięki temu znowu będzie ten pop-up po prostu nad pozostałymi warstwami. Klikamy zaczep element. Wyrównujemy pop-up.
Zmieniamy widok na telefon pionowo. Włączymy element oczywiście zaczep, funkcję zaczep. Przesuniemy pop-up tak, żeby był w lepszym położeniu. OK. Tak mniej więcej. Wrócimy teraz do widoku na P C. Wracam. A więc tak, ym, mamy teraz pop-up na środku ekranu, prawda? No i teraz co? Chcemy, żeby, żeby ten pop-up pojawił się nie od razu, jak wejdziemy na stronę internetową w momencie, kiedy ona się załaduje, tylko chcemy oczywiście, żeby ten pop-up się pojawił tak na dwa, trzy, dwie, trzy, cztery sekundy ewentualnie po wejściu na stronę internetową. Dlatego musimy opóźnić pojawienie się tego pop-up, pop-upu, a służy nam do tego funkcja opóźnienie. Nie wiem, nastawmy sobie przykładowo trzy sekundy opóźnienia, prawda? I teraz wejdźmy na podgląd, klikniemy podgląd i zobaczmy. Pojawia nam się strona, jest podgląd, przeglądamy sobie, przeglądamy sobie stronkę, no i bach, wyskakuje nam pop-up. Nie dość, że nam wyskakuje ten pop-up, to on jeszcze podąża nam za nami, prawda? Podąża za nami. To właśnie służy ta funkcja też zaczepienia. Sprawia, że centralnie na środku pop-up ustawiony, który jest ustawiony, on będzie podążał za nami. To jest bardzo ważne, prawda? Możesz sobie opóźnić oczywiście dowolnie ten pop-up. No, pięć sekund, dziesięć, jak, jak, jak wolisz, prawda? Ja zrobiłem o trzy sekundy. Możesz też ustawić tutaj długość tej animacji, przylot z góry, no to już jak chcesz, baw się do woli. Możemy zrobić na przykład bounce in out funkcję, prawda? Zaraz zobaczymy, jak się teraz pojawi na przykład nam. Dobra, pyk i mamy taki ruch fajny, że schodzi w dół i odbija się od dołu i idzie z powrotem do góry. To jest całkiem fajna opcja, fajna animacja. Wracamy teraz do kreatora. Wychodzimy z podglądu. No i teraz tak, pojawił nam się ten baner, wszystko jest bardzo fajnie. Natomiast jak zrobić, żeby ten baner się nam zamknął, żeby nam się schował, prawda? Nie chcemy, żeby nam cały czas przed nosem wyskakiwał i pojawiał się. No chcemy go zamknąć. No i tutaj służy do tego przycisk. Przycisk jest tutaj bardzo istotny, bardzo ważny. I my tutaj musimy zastosować tak zwaną interakcję, czyli pokaż i ukryj elementy, prawda? Masz tutaj szereg elementów, znaczy funkcji do wyboru. My wybieramy pokaż lub ukryj elementy. I to jest bardzo ważne. No i teraz zobacz, wybraliśmy tą funkcję pokaż lub ukryj elementy. W naszym przypadku będzie, no teraz trzeba będzie po prostu wybrać z tych wszystkich warstw, jakie mamy na naszej stronie internetowej, tą warstwę, która nazywa się subskrypcja pop-up, akurat w moim przypadku. Natomiast zwróć uwagę, że to musi być wybrana ta grupa elementów, tak? Ten, ta cała kompozycja. Nie może być to jeden element tutaj, prawda? Tylko zaznacz sobie od razu tą jedną całą grupę, żeby ta cała grupa została po prostu, żeby się schowała po kliknięciu w ten przycisk. To jest bardzo istotne. Także tu mamy przycisk na, na warstwach, prawda? On jest w tym miejscu i mamy już zastosowaną teraz w tym momencie tą interakcję. I teraz zrobimy sobie podgląd, zrobimy sobie próbę. Jeszcze raz taką finalną próbę, czyli robimy podgląd kreatora. Powiedzmy, że użytkownik wchodzi na stronę, pojawia mu się, pojawia mu się ten pop-up. O, tu jeszcze powinniśmy zmienić kolor po najechaniu, ale to już mniejsza z tym, prawda? No i teraz co? Klikamy, musimy kliknąć teraz ten krzyżyk i pop-up się nam zamknie. Tadam! Elegancko, prawda? Udało się. Kliknęliśmy, pop-up się nam zamknął, już go nie ma, możemy przeglądać nam naszą stronę internetową i to jest bardzo, bardzo fajne. Wrócimy teraz do podglądu kreatora. Ten krzyżyk oczywiście możemy troszeczkę sobie powiększyć, prawda? Tutaj możemy zmienić ten kolor po najechaniu. Jest tak, przycisk normalny, po najechaniu myszką. My, zmień, my zmienimy ten, ten obraz tła na chyba ciemny. Ja tutaj miałem, z tego co pamiętam, jak to jest. Aha, ciemny niebieski, dobra. Zmienimy na ciemny niebieski. To jest ten, tak. Żeby pasował do pozostałych po prostu przycisków. No, najeżdżam, jest ciemny niebieski, jest ciemny niebieski. To najeżdżam, jest, ciem, jest ciemny niebieski, jest. No i teraz mamy tu jeszcze formularz, prawda? Tutaj w tym formularzu pamiętaj, żeby dodać sobie, edytuj formularz, żeby dodać sobie mm, oczywiście swój adres mailowy, który, na który chcemy, chcemy ym, wysłać właśnie ten adres mailowy. To jest dość istotne. Ja akurat mam tutaj napisane Smart Pixel, to jest moja agencja ym, cyfrowa Smart Pixel. Ty sobie tutaj zmienisz na swój własny adres mailowy. Adam małpa moja firma kropka p l. No to jest bardzo ważne. Możesz sobie też ten formularz ym, zintegrować ym, z MailerLite. To jest taki, jest tutaj MailerLite. MailerLite, przepraszam. <laughs> Taka dziwna nazwa, jest ciężko to wymówić jak dla mnie. Ja ze wsi jestem, to wiesz. W każdym bądź razie możesz sobie to zintegrować tak, że po wpisaniu w tym, w tym formularzu tego adresu mailowego przez Twojego klienta czy użytkownika strony internetowej, ten adres mailowy zostanie wysłany bezpośrednio do tego narzędzia do wysyłania newsletterów. Dzięki temu zaoszczędzisz sobie troszeczkę czasu, bo w momencie, kiedy zrobisz sobie zwykły, zwykły wyślij e-mail, to po prostu dostaniesz tą wiadomość, znaczy tego maila w zasadzie, wiadomość z, tylko i wyłącznie z tym mailem tutaj, tak? Na twojego własnego maila. No i wtedy co z tym mailem dalej zrobisz? No zazwyczaj, no nie wiem, albo odpiszesz na to tej osobie, na tego maila, albo po prostu będziesz musiał, musiał ręcznie sobie przykleić do jakiegoś innego programu, hmm, prawda, do wysyłki newsletterów. W tym przypadku możesz to po prostu sobie zintegrować i to się automatycznie zapisze. Ja, ja tak robię, ja używam w ogóle MailerLite'a. O rany. <laughs> Używam tego narzędzia, jest fajne, także polecam Tobie. To skróci Ci po prostu czas, także, także zachęcam. No i słuchajmy, słuchajcie, no w zasadzie to by było na tyle tak naprawdę. Jeszcze może zobaczymy próbę, zrobimy w widoku na, na tablet i w pozostałych widokach. Zmienimy teraz widok na tablet. Zrobimy widok na tablet. Dobra, jeszcze raz wrócimy do mm, naszego kreatora. Weźmiemy podgląd. Pop-up. A czemu tak się pojawia szybko? Coś tu się za szybko pojawia nam ten pop-up. Teraz w tym widoku akurat już sprawdzimy, jak to tutaj wygląda, efekty pokazania. Eee, a jest. Widzisz, czyli jednak w widoku na tablet też musimy nacisnąć opóźnienie, wcisnąć opóźnienie, wprowadzić tą cyferkę z opóźnieniem, ile sekund chcemy, żeby się opóźniało pojawienie. No i widzisz, pojawia się. Bardzo fajnie, delikatny taki wjazd, mi się podoba. Pojawił się nam pop-up. No i nie chcemy już, żeby nam się pojawiał. Wpisaliśmy, wpisaliśmy tutaj maila swojego, zamykamy, nie ma. No i o to chodzi. Proste, prawda, jak drut. Dla każdego, kto jest trochę zaznajomiony z kreatorem WebWave, to będzie prosta, prosta rzecz. Samo zaprojektowanie tego pop-upu to też jest prosta rzecz, na pewno sobie z tym poradzisz. No jak widzisz, w moim przypadku ja tutaj, w przypadku tego pop-upu, ja tutaj co zrobiłem? Zastosowałem tło, które jest zwykłym elementem. Jest tu formularz, który znajdziesz tu po, po lewej stronie, tak, w pasku narzędzi. Zwykły obraz, ikona, tekst. Poradzisz sobie bez problemu z tym, prawda? Już nie będę Ci pokazywał, jak to zrobić. Możesz sobie zrobić inny pop-up. Może jeszcze nawet zrobimy taką próbę pop-upu, tego drugiego pop-upu, który mam w gotowych moich elementach. Ten sobie na przykład usunę. Usuwamy, nie chcemy go. I wybierzemy sobie ten drugi pop-up na przykład, prawda? Tylko tak zaznaczymy sobie tą sekcję pierwszą, żeby ten pop-up nam się pojawił w tej sekcji pierwszej, bo tak właśnie chcemy. Nie będziemy już tego pop-upu ustawiali już tej widoczności, tych, tych, tych animacji w innych widokach. Pokażę Ci tylko w przypadku widoku na P C, jakby to mogło działać w przypadku tego właśnie pop-upa z obrazkiem po lewej stronie. Nieco się różni. Może zmienimy ten obrazek, bo jest taki, wiadomo, trochę taki abstrakcyjny, a my może musimy dopasować troszeczkę do, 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 do strony, prawda? No mamy tutaj takiego pana, Co jeszcze tam mamy w zasobach? Jakie mamy zdjęcia w zasobach? Tu jakiś pan z kluczem, tutaj tego, no dobra, dajmy tego pana tutaj po lewej stronie, niech sobie będzie, prawda? I już troszeczkę inaczej to wygląda, już ten pop-up wygląda inaczej, czy ładniej, czy, le, czy, czy gorzej, no to już niech sobie każdy rozstrzygnie. Trochę to zdjęcie mi się jednak nie podoba, no to też jakieś takie niezaładne. A to wszystko ma znaczenie, bo jak taka osoba zobaczy takie zdjęcie, no to to zdjęcie albo zachęci, albo nie zachęci, prawda? No weźmiemy tego pana takie zdjęcie stokowe. Może jeszcze skadrujemy to zdjęcie bardziej do lewej, wypośrodkujemy. Pan ładnie się uśmiecha, ma ładny pędzel. No, już to ładnie wygląda. Dobrze. No i teraz musimy zastosować interakcję, tak jak wcześniej zrobiliśmy. Zrobimy to samo po prostu na przykładzie innego, innego, innego tutaj pop-upu, innego baneru. I teraz zrobimy tak, pokaż lub ukryj inny element. No i tutaj mamy ten nasz, to, tą naszą kompozycję, subskrypcja pop-up. Tylko musimy zmienić na ukryj elementy, no to jest istotne, ukryj elementy, tak? No i mamy zaznaczona subskrypcja pop-up na liście, także jest OK. I teraz po kliknięciu w ten krzyżyk cały nasz pop-up po prostu zniknie. I no jeszcze tutaj ustawimy to, co żeśmy ustawili za pierwszym razem, czyli zaczep element. To też jest bardzo ważne, pamiętaj o tym. Zaczep element. W tym momencie jeszcze wypośrodkujemy ten pop-up. Tak. I dodamy jakąś fajną animację pojawienia się. Jeszcze opóźnimy tak powiedzmy o trzy sekundy z góry. Wcześniej mieliśmy z góry, może zróbmy nie przylot, a ojej, nie tak. Nie przylot, a na przykład e, powiększenie to nie będzie za ładne, co? To też nie za bardzo. Odsłonięcie. No tak średnio. Dobra, zostawimy jednak ten przylot, przylot może, co? Bo całkiem był spoko. Zrobimy jeszcze ten bounce in, out. I zrobimy może animację po ukryciu. Czyli zrobimy, zrobimy też tak, zrobimy sekundę. Niech trwa ta animacja trochę dłużej. Linear. No i dobra, niech tak będzie. Zrobimy teraz podgląd. Próba generalna. Robimy podgląd teraz. trzy sekundy powinny... Tak jest. Ładnie nam się pojawił ten banner, ten pop-up. No tu jeszcze tak w złym miejscu troszeczkę postawiłem. No jeszcze no, mi się tu pojawia. No jeszcze to musimy poprawić. No to tak nie może być. To tak po prostu nie może być. No co wy. O, nie, nie, nie. W żadnym wypadku. Misio kolorowy. Trzeba cię poprawić.
Troszeczkę niżej damy. I tak, po najechaniu, tak, pojawia nam się, bo to jest pozostałość po prostu po, po naszym przycisku, prawda, te, te efekty, te, ten, ten, ten wygląd, więc musimy po prostu troszeczkę sobie w tym przypadku zmienić. Zróbmy na, na białe po prostu tło. I zrobimy jeszcze jedną próbę generalną, robimy podgląd, czekamy trzy sekundy, pojawia nam się bardzo ładnie pop-up, najeżdżamy na pop-up, na krzyżyk, klikamy krzyżyk i ładnie nam odjechał i nie ma go. Prawda? Proste, fajne i przyjemne. Także tak możemy, yy, możemy pracować na pop-upie. Jest wiele innych możliwości zastosowania pop-upu, jeśli chodzi o yy, stro-, strony, o strony w kreatorze. Możesz zastosować także zewnętrzne yy, jakieś wtyczki, widgety poprzez osadzanie kodu na, st-, na swoją stronę internetową stworzoną w kreatorze WebWave. To już po prostu jak, jak, jak uważasz, akurat zast-, jak akurat pokazałem Ci to, jak możesz to zrobić w kreatorze, używając domyślnych narzędzi, domyślnych elementów w kreatorze. Także generalnie to wszystko. Dzięki za uwagę i lajkuj, i subskrybuj ten kanał, ten super kanał. <laughs> Trzymaj się, hej, cześć.